Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym otworzyć kolejne produkty z nowej kolekcji od Panini, czyli Top Class 2023. Byłem, moi kochani, na zakupach w Empiku i udało się znaleźć kolejne produkty, których do tej pory nie było, czyli fatpacki. Zakupiłem tutaj w sumie 15 sztuk. Cena za taki fatpack to, z tego co pamiętam, 37 zł. Więc no, nie jest to tanie też. 24 karty w środku, dwie karty HOLO Giants, czyli tutaj będą dwie karty, więc myślę, że te produkty i zestawy startowe najbardziej się opłaca, bo tam są te karty HOLO Giants. Natomiast w boksach, no niestety nie ma tych kart. Ja oczywiście potrzebuję to na różne filmy, dlatego wziąłem jeden dodatkowy boksik. Jest meczyk Bayern kontra Manchester City, więc tutaj obie drużyny są, więc zrobimy sobie na mniejszy kanał taki pojedynek z saszetkami właśnie z tej kolekcji. A teraz na odcinku, moi kochani, otworzymy sobie 3 albo więcej, 5. Skoro mamy 15, to otworzymy 5 fatpacków i zobaczymy, jakie karty można tam trafić. To na razie odkładam na bok, żeby nie przeszkadzało. Do tej pory, moi kochani, trafiłem takie: Mahreza, Haalanda i Marquinhosa. To było w tym pierwszym zestawie startowym. No a teraz zobaczymy, kto wpadnie w tych 5 fatpackach. Dla przypomnienia 24 karty i dwie karty holo. Tak to wygląda. I ciekawe, czy te dwie karty będą w środku, te holo. Chyba tak. Ok, to lecimy. Rodri z Manchesteru City. To są karty bazowe na razie. Choupo-Moting, Bayern. Schlotterbeck, Niemcy. Gabriel Jesus, Brazylia. Zaccagni, Włochy. Tutaj oczywiście dla przypomnienia na odwrocie też jest dużo fajnych rzeczy, statystyki, zawodnik również, więc myślę, że w albumie to będziemy luzem wkładać, nie jedno pod drugą, bo wtedy nie będziemy widzieć tych tyłów karty.
Ale sprawdzimy, czy będzie na tyle miejsca, żeby każdą kartę osobno wkładać. Goretzka z Bayernu, Thuram, Francja, Rafinha, Brazylia, Götze, Niemcy, Pulisic, Chelsea i teraz już lecą świeciaki. Synergy, Anglia, mamy Walkera i Stonesa. Następnie Rainbow Master Nunes z Liverpoolu. Supersonic Foden, Manchester City. Winner Mario Götze. Rainbow Master Harry Maguire. Supersonic Rafinha z Brazylii. Winner Kimmich z Bayernu. Max Power Mendy z Chelsea. Supersonic Hakimi z Paris Saint-Germain. Masterclass Milner, Liverpool. New Sensation Saka, Anglia. I mamy tą kartę niezwyciężony Mane z Bayernu. Biała obwódka. I kartą Holo Giants jest Virgil van Dijk jako pierwszy z Liverpoolu, a drugą Neymar z Brazylii. Dodatkowo jeszcze na bazówce Kroos z Realu, Koundé Francja i Carvalho Liverpool. Czyli tutaj są te najważniejsze karty z tej saszetki, z tego pierwszego Fatpacka. Teraz Fatpack numer 2. Tutaj też jeszcze jakieś były bazóweczki, więc do przodu. Di Lorenzo Włochy. Reece James Chelsea. Modric Real. Griezmann Francja. De Bruyne Manchester City. Alisson Brazylia. Kimmich Niemcy. Goretzka Bayern. Thuram Francja. Rafinha Brazylia. Götze Niemcy i Pulisic Chelsea. No, bazówki będą się na pewno powtarzać i to dość często. Supersonic Spinazzola z Włoch.
Max Power Sommer, Bayern, Supersonic Angel Di Maria, Argentyna, Rainbow Master Kroos, Real, Supersonic Aubameyang, Chelsea, Max Power Marquinhos, Brazylia, Winner Van Dijk, Liverpool, Rainbow Master Havertz, Niemcy, New Sensation McAllister, Argentyna, Masterclass Sergio Ramos, Paris Saint-Germain, Masterclass Giroud, Francja i pięknie Messi, niezwyciężony, Argentyna, biała obwódka, a kartami Holo Giants jest powtóreczka Van Dijk'a z Liverpoolu i druga karta to Gündogan, Niemcy. Czyli to są kolejne karty Holo Giants. Czyli mamy na ten moment 6 różnych. Nie wiem, ile jest w sumie tych kart Holo Giants. Będziemy oczywiście to obserwować i sprawdzać na bieżąco, bo zapewne w innych państwach też coś wystąpi. Ok, to chyba tak na tyle, bo na dole są już karty holo. Ok, a na bazówkach mamy Neymara z Paris Saint-Germain, Konate, Francja, Elliott, Liverpool, Sterling, Anglia, Vitinha, Paris Saint-Germain, Dembele, Francja, Mahrez, Manchester City, Bremer, Brazylia, Coman, Bayern, Giroud, Francja, Neymar, Brazylia, Adeyemi, Niemcy i teraz zaczynamy już specjalne. Winner Gündogan z Manchesteru City, Rainbow Master Kevin De Bruyne, Manchester City, Synergy, Anglia, Bellingham i Mount, Supersonic Haaland z Manchesteru City, Max Power Donnarumma, Włochy, Winner Jorginho, Włochy, Rainbow Master Kovacic, Chelsea, Synergy Manchester City, Mahrez i De Bruyne, Supersonic Rashford, Anglia, New Sensation Raspadori, Włochy, Masterclass Modric, Real i niezwyciężony Courtois z Realu.
A kartami holo są tacy zawodnicy. Kehrer, Niemcy, a druga pięknie Erling Haaland. No niestety to jest powtórka, ale myślę, że Haaland będzie jedną z tych najbardziej wartościowych kart, więc fajnie, że wpadła. Co? Lecimy kolejne. Mamy jeszcze dwie sztuki do otworzenia, tak jak obiecałem. 5 sobie otworzymy. Przełożymy naprzód bazówki. Tam już są holo, ok. Maignan z Francji, Koundé również Francja, Carvalho Liverpool, Gabriel Jesus Brazylia, Zaccagni Włochy, Pickford Anglia, Marco Asensio Real, Lo Celso Argentyna, Mane Bayern, Nkunku Francja, Vinicius Brazylia i Jorginho Włochy. A ze specjalnych Rainbow Master Richarlison z Brazylii, Synergy Paris Saint-Germain, mamy Mbappé i Verratti, Supersonic Werner Niemcy, Max Power Kimpembe Paris Saint-Germain, Synergy Bayern, tutaj mamy Gnabry'ego i Choupo-Motinga, Supersonic Walker Anglia, Max Power Matip z Liverpoolu, Winner Neymar Paris Saint-Germain, Synergy Liverpool Salah i Nunez, New Sensation Camavinga Francja, New Sensation Bellingham Anglia i tutaj mamy powtóreczkę Courtois niezwyciężony, czy niepokonany, w sumie na jedno wychodzi. Marquinhos Holo to jest powtóreczka i również powtórka Neymara z Brazylii. Czyli na razie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 różnych kart Holo Giants. I ostatnia saszetka Fatpack na dzisiejszym odcinku. Ok.
Elliot, Liverpool, Sterling, Anglia, Lucas Hernandez, Bayern, Vitinha, Paris Saint-Germain, Dembele, Francja, Mahrez, Manchester City, Bremer, Brazylia, Havertz, Niemcy, João Felix, Chelsea, Alaba, Real, Molina, Argentyna, Scamacca, Włochy i specjalne Rainbow Master McAllister z Argentyny, Supersonic Rabiot, Francja. Tutaj mamy winnera Marquinhosa z Paris Saint-Germain, Max Power Ruben Dias z Manchesteru City, Winner Neymar, Paris Saint-Germain, Synergy Liverpool, Salah i Nunez, Rainbow Master Mbappé, Paris Saint-Germain, Supersonic Mudryk z Chelsea, Winner Thiago, Liverpool, niezwyciężony Mane, powtóreczka, New Sensation Camavinga z Francji, tutaj Bellingham też się powtarzają i mamy nową kartę Holo Giants Tchouaméni z Francji, a druga to Dembele, Francja. No, czyli wpadły jeszcze na sam koniec dwie różne karty Holo Giants. Mamy 9 różnych, tak. 9 różnych kart Holo Giants. A więc, moi kochani, no bardzo fajne karteczki powpadały. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten produkt Fat Pack z 24 kartami plus dwie karty Holo Giants. No jak dla mnie obok zestawu startowego to są te najlepsze produkty, gdzie oczywiście najbardziej się to nam będzie opłacać. Ok, moi kochani, to by było na tyle z mojej strony. Mam dla Was ważną informację, moi kochani. Założyłem TikToka. Pisaliście w wielu komentarzach, żebym też tam coś wrzucał. Dlatego poszedłem za Waszą namową. Założyłem, już jest jeden filmik na TikToku. No jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was serdecznie do obserwowania mojego konta właśnie na TikToku i myślę, że dziennie jakiś krótki odcinek z mojej strony będzie wrzucony. Także już teraz Was serdecznie zapraszam. Pod filmem w opisie będzie nazwa mojego profilu na TikToku, także wejdźcie i obserwujcie. Ok, moi kochani, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!